Pytacie mnie, jak doszłam od takiego koloru do takiego. By the way, mam wrażenie, że mam jakiś dziwny filtr na stałe na TikToku, który jeszcze bardziej mnie rozjaśnia, więc generalnie te włosy są odrobinkę ciemniejsze. O, bardziej takie jak tu na tym zdjęciu, to jest taki realny kolor. Tutaj ja nie wiem, czemu to jest takie jasne, dajcie mi znać. Ale wracając do tematu, to po prostu ja miałam włosy przez wiele lat hennowane i na tych włosach było po prostu milion warstw henny. I w pewnym momencie zdecydowałam się je rozjaśnić i zrobiłam to kilkuetapowo kąpielami rozjaśniającymi, normalnie z rozjaśniaczem. Na tym portalu mam w ogóle taką playlistę Projekt Lis 4 lata temu i wtedy właśnie zaczęłam rozjaśniać włosy, bo chciałam mieć takie no bardziej liskowate. I od tego czasu nie hennuję całości włosów, jak już to tylko odrost i generalnie robię włosy, farbuję włosy farbą chemiczną, tak zwaną fryzjerską, albo fryzjerską, albo drogeryjną, bo fryzjerską farbuję farbą Alfaparf, o taką dokładnie. A drogeryjną, i to jest właśnie efekt teraz po tej farbie, taką tutaj. Mam włosy świeżo pofarbowane i widzicie tę różnicę kolorów, że tutaj one są jaśniejsze, tutaj są ciemniejsze. Generalnie właśnie Wam mówię, ten filtr dziwny jest i mam wrażenie, że on to wybija jakoś strasznie. Na żywo aż tak tego nie widać. Ale to jest takie zjawisko po farbowaniu, że przez parę myć mam taką różnicę w odrostach i w długości, ale z czasem to się po prostu samo wyrównuje z myciem włosów. Robię tylko odrosty, a raz w roku robię całą długość farbą i na odrosty schodzi mi jedno opakowanie, a na całą długość raz w roku, przypominam, tak z 5 opakowań, 4 może, żeby odświeżyć cały kolor. No i myślę, że to się zbliża, bo jednak one są jakieś takie wybladiochy, nie wiem, czemu to tak wychodzi, no ale odpowiedź jest.